Za nami wielki finał dwudziestej pierwszej edycji Twoja twarz brzmi znajomo, w którym zmierzyli się ze sobą Kuba Szyperski, Patricia Kazadi, Barbara Wypych i Aleksander Sikora. Wiemy, kto wygrał program Wielki Finał, Twoja twarz brzmi znajomo dwadzieścia jeden. Polsat od września pokazywał dwudziestą pierwszą edycję swojego flagowego show, czyli Twoja twarz brzmi znajomo. Nowy sezon od początku wzbudzał ogromne emocje, a to między innymi ze względu na odświeżony skład jury. Do znanych już publiczności Małgorzaty Walewskiej i Piotra Gąsowskiego dołączyli Justyna Steczkowska i Stefano Terracino. Pojawiła się też nowa gospodyni. Razem z Maciejem Rokiem program współprowadziła Agnieszka Hyży, która zajęła miejsce związanego od samego początku z programem Macieja Dowbora. Niemałe poruszenie wywołała również rezygnacja jednego z uczestników. To pierwszy raz w historii, gdy doszło do takiej sytuacji. Bartek Wrona był zmuszony przerwać przygotowania ze względu na problemy zdrowotne. Od tamtej pory w Twoja twarz brzmi znajomo występowało tylko siedmioro uczestników. Ostatecznie do wielkiego finału dostała się najlepsza czwórka: Kuba Szyperski, Patricia Kazadi, Barbara Wypych i Aleksander Sikora. Pozostali, Reni Jusis, Joanna Osyda i Damian Kret, odpadli z rywalizacji, ale tradycyjnie nie zabrakło ich w finałowym, wyemitowanym ósmego listopada odcinku. Powrócił też Bartek Wrona, Twoja twarz brzmi znajomo dwadzieścia jeden. Kto wygrał? W ostatnim odcinku dwudziestej pierwszej edycji Twoja twarz brzmi znajomo, finaliści po raz pierwszy mieli możliwość samodzielnie wybrać postaci, w które chcą się wcielić. I to Kuba Szyperski, przemieniając się w Margo Smith i jodłując w utworze Hetot Meto Jodel, wygrał program, zdobywając złotą twarz i sto tysięcy złotych, które zdecydował się przeznaczyć na rzecz wspierającej dzieci i młodzież Fundacji Twarze Depresji. Kuba triumfował wcześniej już dwukrotnie, w trzecim i w piątym odcinku, drugie miejsce zajęła także fenomenalna Patricia Kazadi. W finale wystąpiła jako Alicia Keys. Na trzeciej pozycji uplasował się Aleksander Sikora, w finałowym odcinku jako Leonard Cohen, a czwarte miejsce przypadło Barbarze Wypych, która na swój ostatni występ wybrała wcielenie się w Leslie Gore.